Aby uzmysłowić sobie maleńkie rozmiary atomu, warto porównać je nie tylko z doświadczeniem naszego codziennego życia, ale także z ogromem wszechświata. Światło rozchodzi się z prędkością milion razy większą niż prędkość dźwięku w powietrzu. Od Słońca do Ziemi światło biegnie 8 minut. To, co widzimy, patrząc na najbliższą gwiazdę w naszej galaktyce, to światło, które gwiazda wysłała 4 lata temu. A jeśli patrzymy na wielką mgławicę w Andromedzie, widzimy światło, które wędrowało do nas przez lodowatą pustkę kosmosu ponad 2 miliony lat. Wobec niewyobrażalnego ogromu wszechświata człowiek może się czuć jak nędzny pyłek. Ale skoro jesteśmy zbudowani z tej samej materii co gwiazdy, to znaczy, że w każdym z nas kryją się niezliczone, niewyobrażalnie małe nanoświaty atomów, kryjących w sobie kolejne światy jeszcze mniejszych cząstek elementarnych. Już podczas pierwszych wypraw w głąb nanoświata fizycy doświadczyli dreszczy, jakie przed wiekami były udziałem wielkich podróżników.
Są rzeczy, których się spodziewamy zobaczyć. Jak je zobaczymy wreszcie, no to jest satysfakcja i tak dalej. Ale rzeczywiście zdarzają się nieoczekiwane momenty i to wielkie podniecenie. Zdarzało mi się tu skakać z radości, <laughs> prawda, w laboratorium, bo zobaczyłem coś, czego właściwie nikt się nie spodziewał.
Skaningowy mikroskop tunelowy naprawdę zasłużył na Nagrodę Nobla.
To urządzenie jest właśnie takie fajne, że ono pozwala nam na bawienie się z pojedynczą molekułą. To nie jest żadna przenośnia, metafora czy cokolwiek, nie? Rzeczywiście bierzemy jedną molekułę i z nią patrzymy, co się dzieje. Można ją przesunąć, można ją podnieść, upuścić, oczywiście przy pewnej wprawie, prawda? Można ją rozwalić, jeżeli ktoś jest dociekliwy bądź nieostrożny.
Światową prasę obiegły obrazy napisów i rysunków wykonanych z pojedynczych atomów lub cząsteczek. Pojawiło się słowo nanotechnologia.
Nanotechnologia to pojęcie bardzo pojemne i w mediach funkcjonuje jako panaceum, które być może zmieni nasz świat tak diametralnie, że przestaniemy być chorzy, że będziemy wiecznie żywi, że nie będziemy nigdy mieli problemów ze zdrowiem, że nasz świat wokół stanie się natychmiast wspaniały i bardzo przyjemny.
Zachwyceni dziennikarze i pisarze futuryści ogłosili, że już lada chwila naukowcy zaczną budować maciupeńkie nanorobociki, które, chwytając atom po atomie w swoje nanouchwyty, będą tanio i szybko wytwarzać energię, jedzenie, komputery, leki. Pojawiły się wizje nanowłodzi podwodnych, które wpuszczone do krwi miałyby naprawiać od środka chore narządy.
Otóż fizycy są bardzo sceptyczni, jeśli o to chodzi. Jest kilka powodów, zasad zupełnie podstawowych, fizycznych, które mówią, że takie wyobrażenie jest raczej nierealistyczne. A to się dzieje chociażby z tego powodu, że obiekt niesłychanie mały napotka olbrzymi opór związany z oddziaływaniem międzycząsteczkowym. Wiązania atomowe nie pozwolą mu po pierwsze przesuwać się swobodnie wzdłuż jakiegoś medium. A drugi powód, niesłychanie istotny, to są tak zwane ruchy Browna. Być może Państwo słyszeliście ruchy Browna, które powodują, że maleńkie cząsteczki w zawiesinie wykonują bardzo chaotyczne ruchy. Te ruchy wynikają z ruchów termicznych otoczenia i tych ruchów nie da się zlikwidować tak długo, jeśli nie obniżymy temperatury do zera bezwzględnego, co oczywiście kładzie kres wszelkim spekulacjom na temat możliwości zastosowania takich mini łodzi podwodnych czy nano łodzi podwodnych.
Mechaniczne nanoroboty z ramionami i palcami składające atom po atomie to czysta fantazja. Według fizyków ich nanopalce byłyby zbyt lepkie. Raz uchwycony atom nie mógłby się od nich oddzielić. Większość tych bajkowych wizji nie ma nic wspólnego z prawdziwymi pracami fizyków.
Manipulowanie pojedynczymi atomami jest w stadium zupełnie początkowym. My możemy składać pojedyncze atomy, nie możemy zbudować póki co niczego, co by miało w tej chwili zupełnie praktyczny wydźwięk, co moglibyśmy sprzedać, co by nam się przydało gdziekolwiek. Naturalnie nie możemy wziąć jakichkolwiek szczypczyków i biorąc atom wkładać czy przykładać jeden do drugiego, tworząc coś, co nas interesuje. Do tego są specjalne urządzenia. Takim w istocie jedynym urządzeniem to jest mikroskop tunelowy.
Sercem skaningowego mikroskopu tunelowego jest igła. Najostrzejsza igła świata. Na końcu ostrza ma pojedynczy atom. Ostrze przesuwa się tuż nad badaną próbką materiału w odległości około 1 nanometra. Każda nierówność badanej powierzchni powoduje zmianę prądu płynącego między ostrzem a próbką. Mierząc zmiany prądu punkt po punkcie, komputer tworzy obraz, coś w rodzaju mapy badanej powierzchni.
Ostrzem można też przesuwać pojedyncze atomy. Tak właśnie powstały sławne napisy.
To urządzenie, by mogło przesunąć jeden atom, przestawić, umieścić w jednym miejscu, wymaga całego szeregu zabiegów czasochłonnych. To trzeba zaprogramować. My możemy umieścić kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt atomów tak naprawdę manipulując odpowiednio urządzeniem. Natomiast takie urządzenie z całą pewnością nie potrafi złożyć milionów, miliardów czy jeszcze większej liczby atomów.
Czasami naukowcy pytani są, w jakim celu prowadzą badania albo jakie będzie zastosowanie tego, co w laboratoriach fizyków pojawia się. I na to pytanie nie ma odpowiedzi. Co więcej, planowanie odkryć jest właściwie bezsensem. To jest wróżenie pogody z fusów. Odkrycia się pojawiają. Trzeba najpierw robić bardzo porządną naukę, bardzo porządne badania i jeśli spełniają te normy, to szanse są bardzo duże, że wcześniej czy później będą w taki czy inny sposób wykorzystane.
Naukowcy dopiero zaczynają poznawać, jak działa świat nanostruktur. Wiedzą już jednak na pewno, że działa inaczej niż nasz świat.
Otóż okazuje się, że można wytwarzać łańcuchy pojedynczych atomów. One będą tworzyły struktury, które mają długości sięgające wielu nanometrów. No i takie łańcuchy pojedynczych atomów na powierzchni kryształu mają bardzo specyficzne własności. Okazuje się, że zaobserwowaliśmy dzięki mikroskopowi tunelowemu, że w zależności od tego, jak ustawimy, mówiąc zupełnie krótko, nasz mikroskop, będziemy widzieli w przypadku jakiegoś odcinka łańcucha raz powiedzmy 19 atomów, a innym razem 20 atomów. W zależności od tego, jak przepuścimy prąd do takiego łańcucha, czy w kierunku jednym, bądź w kierunku przeciwnym. To jest zjawisko, które na pierwszy rzut oka jest bardzo trudne do zrozumienia. Coś się pojawia, coś ginie. Dlaczego tak się dzieje? A jaka jest naprawdę liczba tych atomów, które tworzą łańcuch? Na to szukamy odpowiedzi. Czy jest ich powiedzmy 19, czy jest ich 20, a może jeszcze inna liczba.
To jest taki powszechny entuzjazm światowy, jeśli chodzi o tak zwane nanorurki czy fullereny, prawda? Różne odmiany alotropowe węgla, jak to nazywamy, czyli coś takiego, co jest z takiej powierzchni dosyć regularnej siatki atomów węgla tworzone, albo właśnie w postaci tej piłki baseballowej, prawda, albo w postaci rurki. Ta rurka czasem może być wielościenna, znaczy mieć kilka takich warstw zwiniętych.
Nanorurek nie trzeba budować atom po atomie. Tworzą się samorzutnie przy spalaniu węgla. Można je znaleźć w zwykłej sadzy.
Stwierdzono,